To już siódma edycja. W Sitniku odbyło się podsumowanie konkursu Igłą malowane, w którym wystartowało kilkadziesiąt osób. Uczestnicy i tym razem wykazali się zarówno talentem, jak i pomysłowością.
A dlaczego igłą malowane? Bo proszę pani, wystarczy popatrzeć na te prace, które wiszą za mną. Są to wręcz malarskie prace. Jaka niesamowita technika, jakie wyczucie koloru. Także stwierdziliśmy, że to jest tak jak najlepszy mistrz pędzla, to tutaj te igły mogą być nasze panie. Tym bardziej, że szukamy rozwiązań. Tradycja i współczesność. Bardzo często się zdarza, że tradycyjnej serwetki po prostu nie chce nam się kłaść na stół, bo ją trzeba krochmalić, bo to dużo zabiegów. Dzisiaj zabiegani, zapędzeni. Wyjmujemy ją tylko w określonym momencie, kiedy jest nam potrzebna na jedne święta czy na drugie. A my szukamy takich rozwiązań tradycyjnymi technikami wykonane przepiękne rzeczy, które znalazłyby zastosowanie w dzisiejszym designie.
Konkurs hafciarstwa z roku na rok przyciąga sporo osób. Pocieszającym jest fakt, że biorą w nim udział coraz młodsi uczestnicy. Jednak pierwsze miejsca w konkursie należą do tych bardziej doświadczonych.
Preferuję takie obrazy, portrety, szczególnie papież i po prostu słynnych malarzy polskich, europejskich, w ogóle portrety i pejzaże. Jak się ma chęci, to można się szybko nauczyć i wprawy nabrać po prostu, bo wszystko wymaga dużo czasu i cierpliwości.
Finał konkursu uświetnił występ lokalnego chóru, a nagrody wręczył zwycięzcom Adam Olesiejuk, zastępca wójta gminy Biała Podlaska.